Moi kochani Polacy, u was się zbliża wybory. Mam nadzieję, że u was będzie kwita, będziecie zadowoleni waszego wyborami. Nie. Mam nadzieję, że u was w Polsce nie będzie tak jak u nas, jak anulowali nasze wyborami. Naprawdę nie jestem Polakiem, ale serce mam do waszego kraju. Interesuję się waszą historią, widzę, co się dzieje. Ja osobiście jakbym mógł, bym głosował na Brauna. Jeśli wybieracie Trzaskowski, to będzie źle. Naprawdę dużo osób z Polski myślą, że a, bo ja tylko udaję. Nie, ja nie udaję. Naprawdę zależy mi na ten kraj, tak jak traktuję wasz kraj, tak jak mój kraj. Dlatego wybieracie z głową, bo od was zależy, gdzie Polska pójdzie dalej. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, bo widzę, widzę, tym bardziej tu mieszkam w Polsce, tym bardziej widzę wasze problemami. Rozumiem, dlaczego ludzie są frustrowani, smutni, wkurwioni, jakby czasami mają dosyć tutaj być. A w maju jest wasza szansa, aby Polska stała Polską dla Polaków. Z tego, co słyszałem, niby teraz jest walka między Mentzen i Trzaskowski. Oby, oby Mentzen by wygrał te wybory, bo jeśli Trzaskowski, mi się wydaje, tylko to, co ja się interesuję, że Trzaskowski jest od lewicy, od Tuska. Tak sobie wyobraźcie, że jeśli Trzaskowski, nie wiem jak to się nazywać, nazywa, jeśli Trzaskowski wygra wybory, to znaczy, że on będzie prezydentem, Tusk będzie premierem i potem, potem to mi się wydaje, że Polska straci e, zaufanie. E, ludzie stracą zaufanie totalnie w e, nadzieję tutaj być na co dzień. Ja jestem Rumun, trzymam za wami i dobrze wiecie, jaka była historia w Rumunii w ostatnich czasach. Anulowali nasze wyborami, e, robią nami, z nami to, co chcą i my nie mamy moc, aby cokolwiek robić, tylko po prostu musimy być polegli i nic więcej. Uważać na siebie. Ja będę interesować o wszystkiego. Jakby, jakby mi zależało, jakby to nie mój kraj, a jeśli, no nie wiem jak to wytłumaczyć, po prostu chciałbym, żeby Polska stała się dla Polaków i żeby wy przede wszystkim byliście dumni, że jesteście Polakami u was w Polsce. Pozdrawiam.